Cześć kochani, witam się z Wami ponownie w kolejnym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z tematem związanym z włosami. Chciałam Wam, ja tak jak kiedyś pokazywałam Wam moje kosmetyki do yy, kolorówkę po prostu, nie? Yy, bardzo Wam się ten filmik podobał i postanowiłam dzisiaj Wam nagrać yy, filmik o kosmetykach do włosów, jakie posiadam, jakich używam. Yy, Czasem zadajecie mi pytania właśnie, jakich kosmetyków używam, czy mogłabym pokazać. Zaraz Wam wszystko pokażę, czego ja używam na ten moment. U mnie też się to zmienia. Raczej nie mam takich kosmetyków, których używam non-stop tych samych, tylko właśnie lubię sobie zmieniać. Jedynie co to lubię serum do włosów z Avonu i teraz taki olejek z Oriflame mam. No to, to jest takie moje must have, które lubię mieć, które muszę mieć, bo one tak fajnie, nie dość, że nawilżają te końcówki, to jeszcze właśnie tak je fajnie, wiecie, dociążają. Zrobiłam sobie kawę w ogóle, wiecie, w tej filiżance z Avonu. Nie, z Oriflame, przepraszam. W tej filiżance z Oriflame, śliczne te filiżanki są. Ja je mogłam sobie zamówić za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, sześć tych filiżanek mam <clears throat> i sześć talerzyków. Śliczne są, bardzo właśnie lubię. Czasem, kiedy mam ochotę na taką małą kawę, tak jak teraz, że właśnie rano już wypiłam kawę i teraz właściwie nie powinnam, ale mi się chce kawy, to właśnie ta filiżanka jest idealna, wiecie, na taką y, małą kawkę. Dobrze, to co? Zaczynamy. Ym... Mam tutaj odżywki do włosów, właśnie ten olejek do włosów, maski do włosów. Pokażę Wam też, czego używam do przed prostowaniem włosów. Spray taki termo, termiczny, spray termiczny mam. Ten spray mam z Oriflame. Zaraz Wam pokażę. Tak po prostu sobie to tutaj, wiecie co, położyłam, bez jakiejś tam przemyślanej kolejności. No to po kolei lecimy. To zacznę może od tego. To jest kuracja wzmacniająca włosy. Mam to już bardzo długo. Przypuszczam, że mogła się skończyć już tutaj data ważności. Czekajcie, dziewiętnasty rok, data produkcji, czyli, no, czyli skończyła się data ważności, ale, ale myślę, że nic się z tym nie dzieje. Konsystencja jest normalna. Zapach też się nie zmienił, taki typowy zapach dla tej serii Advance. Także no taki balsamik. Potem mam taką maskę do włosów z Faberlica. Jedna pani bardzo, bardzo mi tą maskę polecała. I to nie była pani, która była konsultantką i której by zależało jakoś tam, żebym ja u niej zamówiła tę maskę, tylko to była zupełnie, to była taka dziewczyna, Jak wam to powiedzieć, ja u jednej osoby składałam zamówienie z Faberlika i ta dziewczyna też była klientką tej osoby. I właśnie ona y, mówi, że zamawia te maski i ta maska, że ratuje jej włosy. To jest maska na ciepło, rozgrzewająca maska przeciw wypadaniu włosów. Ja, na, czy ja z wypadaniem włosów mam tak, że wiecie co, czasem właśnie tak w sezonie jesiennym, na przykład nie przed zimą wypadają mi włosy, a ogólnie to tak wiecie, tak nie, jakiegoś nie mam dużego problemu z wypadaniem włosów, ale skusiłam się na tę maskę, tylko że tak słabo jej używam, wiecie, ja już ją kupiłam z, z rok temu i może nie cały rok. I aha, i chciałam powiedzieć, że nie wiem, czy chociaż raz jej użyłam, a prawda jest taka, że ja jej jeszcze w ogóle nie użyłam. Zobaczcie, ona jest oryginalnie zamknięta jeszcze, w ogóle jej jeszcze nie użyłam. Potem mam, wiecie co? Krem na niesforne kosmyki. Ten krem właśnie czasem jak jeździ, jak do pracy, to w torebce go miałam, że właśnie czasem jak w pracy moje włosy gdzieś tam zaczęły żyć własnym <laughs> życiem, wiecie, to mogłam sobie na szybko, nie? I coś tam wygładzić. Sprawdza się, fajny jest z Marion. Także polecam też. Tutaj mam produkt z Avonu, luksusowy, odżywczy spray do włosów Nutri S. Tak on wygląda. Wiecie, on jest dwufazowy, że właśnie przed użyciem trzeba go z... potrząsnąć, żeby się konsystencja y, wymieszała, żeby się, wiecie, dwa rodzaje tych płynów, żeby się wymieszały. Potem mam też z Avonu, z serii Advanced Techniques yy, i to jest kuracja połysk bez spłukiwania. To właśnie te preparaty mi tam stoją na półeczce i wiecie, czasem przed wyjściem, jak tam gdzieś się szykuję czy coś, no to czasem na końcówki zazwyczaj sobie yy, psikam i no też się to fajnie sprawdza. Tutaj już mam akurat taką końcówkę. Potem mam tutaj taki już dość stary preparat, bo ja, ja go mam dawno, ja to <laughs> tak kojarzę, że ja go mam dawno. Spray do włosów lekka objętość. On też sprawia, że włosy się fajnie rozczesują, wiecie? Takie robią się takie śliskie i właśnie ułatwia rozczesywanie też ten preparat. Też już taka końcóweczka jego jest, tak gdzieś, wiecie co? Tak gdzieś tyle na tym fioletowym pasku. Następny preparat mam z serii Advanced Techniques i to jest rekonstrukcja coś tam, dwufazowy spray regenerujący włosy. To jest też dwufazówka, więc też przed użyciem trzeba wstrząsnąć, żeby płyny się ze sobą wymieszały. I tego mam całkiem sporo. Lubię właśnie ten preparat. On jest taki lekki, ale sprawia, że włosy właśnie, tak dyscyplinuje włosy, wiecie? Jak tam czasem jakieś tam włoski, wiecie, odstają, coś tam, to on tak fajnie sprawia, że wygładza te włosy i takie są fajniejsze.
Tutaj mam kolejny produkt z Advanced Techniques z Avonu i to jest, ale to jest spray termiczny. To jest spray termiczny. No to tak, to mam, zapomniałam, że w ogóle mam taki spray termiczny. On stał właśnie na półeczce razem z tymi odżywkami, które Wam właśnie pokazałam. I spray termiczny mam też taki z Oriflame właśnie. I właśnie ten spray z Oriflame mam w łazience i jego używam przed prostowaniem włosów, a o tym sobie zapomniałam. Jest go mniej, więc wiecie co? Postawię go sobie na półce tak w łazience, żeby, żeby najpierw jego skończyć, nie? Bo jest go mniej. Następnie mam takie dwie odżywki do włosów z Avonu, które właśnie męczę. Mam te odżywki aktualnie pod prysznicem i robię sobie je tak, że zależy jak mi się tam zachce, ale często robię sobie tak, że wiecie, wejdę pod prysznic, zmoczę włosy i najpierw nakładam odżywkę, myję się i dopiero potem, wiecie, na koniec myję włosy szamponem i no i potem jak mi się tam chce, czy jeszcze nakładam odżywkę i chwilę czekam, czy wiecie. Te odżywki też czasem sobie robię tak, że mm, kiedy mam już suche włosy, znaczy wiecie, umyte, wysuszone włosy, to biorę sobie odrobinkę, rozcieram i na końcówki. I też to powoduje, że właśnie powodują te odżywki, że te włosy takie mi są dociążone. Yy, tutaj mam odżywkę do włosów od Ewy Chodakowskiej, rany. Jak ja dawno mam tą odżywkę. Tutaj jest chyba, no na pewno data ważności, bo jest kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ta odżywka, wiecie co, no nie chcę mówić źle, ale ogólnie te produkty od Ewy Chodakowskiej u mnie się nie sprawdziły. Jedynie kremy do rąk polubiłam, a te inne produkty, one mi się nie sprawdzają. A to zapach mi nie pasuje, a to, wiecie, włosy to po prostu jest jakaś masakra. Jakieś takie siano mi się robi po tych produktach do włosów. Także no nie polecam, gdyby ktoś mnie pytał. Następnie mam, wiecie co tutaj mam? Coś mi tutaj ta zatyczka nie współpracuje. Płynna keratyna do włosów. Nawet nie pamiętam już, gdzie ja ją kupiłam. Już tak nie za wiele tutaj czuję jest tej keratyny. I też jej używam na zasadzie, że właśnie na suche włosy. Wiecie, kiedy czasem mam wrażenie, że te końcówki takie są suche, chcę sobie coś tam, wiecie, poprawić, ulepszyć, no to też tą keratynką sobie yy, psikam. Yy, tutaj mam zatyczka zgubiona, mam w ogóle <laughs> tendencję do gubienia zatyczek w tych produktach. To jest właśnie ten olejek z Oriflame, o którym Wam wspomniałam. Jest on bardzo fajny i bardzo Wam go polecam. Yy, ja też w tych małych buteleczkach zamawiałam sobie z Avonu serum. Nawet mam tam chyba jeszcze jakieś na zapasie, nowe, nieotwarte.
A to jest właśnie olejek. Olejek i jeszcze jest z tej serii taki drugi olejek. Nie jestem pewna, czy on się też nazywa olejek, czy jakieś serum do włosów z Oriflame. Też sobie muszę wypróbować, bo jestem, jestem go ciekawa po prostu. A to się bardzo fajnie sprawdza, polecam Wam. Tutaj mam taki preparat, pokażę Wam z bliska. To jest bardzo fajny, bardzo fajny kosmetyk. Jest go już tutaj bardzo malutko. Też go sobie wstrząsam przed użyciem, bo on jest, on jest taki zupełnie płynny, on jest taki lekko gęsty. I ten kosmetyk, powiem Wam szczerze, że u mojej fryzjerki zrobiłam sobie zdjęcie temu preparatowi i potem na Allegro sobie znalazłam i zamówiłam bardzo fajny produkt. To jest chyba taka odżywka do włosów, wiecie co, tu w ogóle nie po polsku piszę, że owocowy zapach, że bez silikonu, bez parabenu, bez czegoś tam. Bardzo fajny produkt. Też kiedy się go naniesie na włosy, to właśnie sprawia on, że włosy są takie, wiecie co, takie miłe w dotyku, śliskie, dociążone. Także bardzo lubię ten preparat i kiedy mi się skończy, to myślę, że na, zamówię go sobie ponownie, bo jeżeli mi się skończy i wyrzucę opakowanie, to obawiam się, że będę miała problem, żeby po nazwie sobie go gdzieś tam, wiecie co, znaleźć i ponownie zamówić. E, <clears throat> przepraszam. E, tutaj mam też serum do włosów, e, do blond włosów, które ma jakoś tam wychładzać kolor i tak dalej, ale w ogóle tego nie robi. E, to jest kosmetyk z nieistniejącej już firmy Faberlic. Też nie za wiele go zostało, więc muszę go <laughs> już wykończyć. I wiecie co? Taki sobie, taka sobie średniawka, nic tam szczególnego na włosach nie robi, bynajmniej nie wychładza koloru, co to to nie. Wiecie, takie sobie. No, tak jak mówię, już nawet jest niedostępny na rynku ten produkt. Tutaj mam taką wcierkę do włosów i to też tutaj, wiecie co, po, po rosyjsku tutaj piszę. Aktywne serum do włosów to jest. I ja to sobie robię tak, bo to jest z taką pipetką. I wiecie co, jedną taką pompkę yy, robię sobie tak, że jedną taką pompkę sobie wyciskam na rękę, maczam sobie w tym palce i wcieram sobie w skórę głowy. I robię sobie to yy, nie zawsze, nie za każdym razem, ale czasem właśnie przed myciem, kiedy planuję mycie głowy danego dnia, mycie włosów, to właśnie robię sobie taką wcierkę z tego serum. Potem mam taki produkt, kupiłam koenzym Q dziesięć, bardzo to wszyscy zachwalali, wiecie co, do włosów, tylko że w rozcieńczeniu z odżywką, że należy to stosować. I mam z tym taki problem, zużycie jest prawie że zerowe, że Tu jest taki kroplomierz i wiecie co? Ten kroplomierz nie działa i w ogóle nie mam pomysłu, jak ten produkt wydobyć z tego opakowania. Próbowałam tam szpilką już przebić, bo mówię, może tam coś po prostu zaskoczyło w tej dziurce, nie? Ale no nie wiem, wydaje mi się, że to serum jest za gęste, jak na ten mały otwór. Tylko dlaczego tak to produkują w takiej butelce taki gęsty kosmetyk, nie wiem. Wiecie co, nie wiem. No i szkoda, bo to data ważności widzę jest do maja, y, użyć przed majem dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc już niedługo. Muszę, wiecie co, postawię go sobie całkiem na boku, ten koenzym, i coś muszę wymyślić. Coś muszę wymyślić, jak się do niego dostać i no jak tam będę sobie mogła go wykorzystać. I już się zbliżamy do końca. Tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać taki jedwab w płynie, też oczywiście zgubiona zatyczka. Jedwab w płynie z Joanny. Taki sobie lekki kosmetyk, wiecie co, no, odżywka w sprayu, polecana do włosów suchych, matowych, zniszczonych. Jakiegoś tam wielkiego wow na włosach nie robi, no ale też właśnie czasem, kiedy te włosy są takie suche czy coś, to wiecie co, można sobie psiknąć i też dyscyplinuje włosy i przynajmniej <laughs> daje takie złudzenie, że te włosy lepiej wyglądają. Tutaj mam taki przedziwny preparat, przedziwny, bo to niekoniecznie jest do... Niekoniecznie, a nawet tylko tutaj piszę, że to jest mgiełka do ciała. Tutaj o dziwo jest zatyczka. Jest to taki produkt z drobinkami, ale wiecie co? Wyczaiłam sobie, o tutaj fajnie widać te drobinki. Wyczaiłam sobie, że mm, kiedy się spryska delikatnie włosy tym preparatem, to ta poświata, te drobinki, mm, nie wiem jak to Wam powiedzieć, takie coś fajnego zostaje na włosach, że daje to taki połysk. To nie jest jakiś tam brokat czy coś, wiecie? Tylko sprawia to, że są takie mikrodrobinki i te włosy tak się, wiecie, tak, tak fajnie się mienią takim blaskiem. Lubię ten produkt, niedawno go kupiłam i właśnie i na skórze też on się fajnie utrzymuje. Też te drobinki, nie wiem czy to będzie widać w kamerze, przypuszczam, że może nie być widać. Jeszcze w takim świetle dziennym. Bardzo ładnie, bardzo ładnie też pachnie. Bardzo przyjemny zapach ma. No nie, może niekoniecznie tutaj widać, wiecie, nie widać. Może to mocniej też powinnam wstrząsnąć, nieważne. <laughs> Tutaj mam taką maskę do włosów, o której Wam mówiłam os- chyba w ostatnim filmiku. Taka maska, ja już nawet nie wiem, gdzie ona została kupiona, moja córka ją gdzieś kupiła.
I yy, powiem Wam, że jeszcze nie miałam okazji jej użyć, ale przy najbliższym, w najbliższym możliwie momencie, jak będę myła włosy, może to nawet dzisiaj nastąpi, to użyję sobie tej maski i zobaczę, jak ona yy, będzie się sprawdzać. Ona jest do włosów średnioporowatych. I ostatni produkt, jaki chciałam Wam pokazać, to jest szampon suchy do włosów z Oriflame, którego kompletnie nie wiem, jak używać. No bo wiecie co, jak ja w ogóle wiem mniej więcej, kiedy jest czas na mycie moich włosów. Ja myję włosy średnio co trzy dni. Natomiast no nie wiem, taki szampon jest co, zrobiony dla takiej sytuacji, że człowiek z jakiegoś powodu nie umyje włosów i żeby je odświeżyć. Nie wiem, kilka razy robiłam podejście do tego szamponu, że gdzieś tutaj u nasady sobie wypsikałam, nie? Rozczesałam, ale no nie wiem, ja nie jestem do tego produktu przekonana. Raczej ponownie go nie zamówię. Być może dlatego właśnie, że ja po prostu nie umiem go używać i może to się bierze z mojej niewiedzy. Także tak, kochani, to już wszystko. Doszliśmy do końca. I to są wszystkie preparaty do włosów, jakich używam. Oczywiście nie przyniosłam Wam tutaj pokazać moich szamponów, bo no szampony to tam nieciekawa sprawa, nie? A z szamponami to też to się zmienia. Szampony mam tak, mam z tej odżywki od Chodakowskiej szampon właśnie pod prysznicem, z tej samej serii do włosów zniszczonych. Mamy z tej serii też, mam, znaczy nie wiem czy dokładnie z tej, ale ogólnie yy, czarna butelka Advance z Avonu szampon. Yy, też mamy pod prysznicem szampon Pantene, jest też szampon z L'Oreala, ten Garnier Fructis. Także wiecie co, tam mam kilka tych szamponów, jeszcze jakiś szampon chyba mam. Taki w takiej mini buteleczce też tam jakiś mam. Ale właśnie, no szamponów nie przynosiłam Wam pokazać, bo to jest tak nieciekawe chyba. Magnetista oczywiście mi wszędzie towarzyszy, prawda? <laughs> Powtórzę się już po raz kolejny, że jest to przepiękny zapach, kochani. Bardzo Wam go polecam. Dobrze, będę już kończyć ten filmik, bo już on się zaczyna robić długi. Tak sobie daję, wiecie co, piętnaście, chcę nagrywać takie filmiki do piętnastu minut i już to jest zostało przekroczone. Także będę się powoli z Wami żegnać. Dziękuję, że przychodzicie na mój kanał. Chciałam Wam tylko przypomnieć, że działam w Oriflame i jeżeli macie ochotę zapisać się do mojej grupy, do Oriflame, zostawiam linki pod filmikiem. Możecie do mnie też w tej sprawie pisać. Chętnie odpowiem na wszystkie Wasze pytania. Dobrze, kochani, to ja wracam do picia mojej kaweczki. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki.